Kaszotto z ziarna orkiszu z borowikami i to danie cieszyło się największym takim odbiorem. Wszystkim bardzo smakowało. Bardzo prosty przepis i za chwileczkę go podam. Składniki. 200 gramów ziarna orkiszu siekanego, 100 gramów borowików i tutaj jest ważne, aby one były świeże lub mrożone. Te suszone nam nie oddadzą takiego smaku. Jedna szalotka, 10 gramów masła, odrobinę tego naszego galgantu w proszku, korzenia galgantu w proszku, jakiś 1 gram na tą ilość, czyli taka szczypta, pół łyżeczki naszej przyprawy do potraw mieszanki, bo tam już te różne smaki mamy i doprawimy.
1 gram, dobrze.
Wywar warzywny, jeśli mamy, dobrze było, bo tu odda nam ten smak i do dekoracji, tak, wywar warzywny.
Wywar warzywny.
I do dekoracji akurat w czasie naszego świętowania użyty byłby rozmaryn, ale to można już różnie udekorować, bo to chodzi o dekorację. I teraz bardzo sprawnie się to przygotowuje, bo masło, do którego wrzucimy te przyprawy, czyli galgant i te nasze przyprawy, rozgrzewamy, wkrajamy do tego szalotkę.
Jakie naczynie do tego?
To może być taki rondelek, myślę, że taki rondel, wyższa patelnia, jeśli ktoś ma, bo tutaj wsypiemy za chwileczkę to ziarno orkiszu, czyli to nam ładnie wszystko urośnie, ten wywar też to jest w jednym garnku wszystko do przygotowania, czyli taki raczej rondel albo wysoka patelnia, czyli tak, masło rozgrzane, wrzucone przyprawy, pokrojona szalotka i teraz wrzucamy już te borowiki i niewielką ilością tego wywaru zalewamy.
Mhm. Tak, tak.
I teraz od razu też, to się wszystko szybciutko daje, wcześniej umyte oczywiście ziarno orkiszu, takie wypłukane, też wrzucamy do tego, takie suche. I to wszystko razem mieszamy na wolnym ogniu, aż ta kasza nabierze miękkości.
Mhm.
To jest bardzo szybko, <laughs> naprawdę takie 20 minut do pół godziny jest gotowe danie.
O właśnie, czas 20 do pół godziny, dobrze.
Tak, nawet to tak może być szybciej. Kasza nabierze takiej miękkości, to wszystko się połączy. Jeśli trzeba, troszkę jeszcze dolewamy tego naszego wywaru i to jest gotowe. I teraz możemy sobie tak ładnie nabierać taką łyżką, że zrobimy takie jakieś porcje, tak, ale wykładamy do miseczki, możemy udekorować i to jest gotowy produkt.
To tak niewiele potrzeba, szybko.
Bardzo, bardzo smaczny. Niewiele właśnie, mając to ziarno i no tutaj akurat borowiki. Borowiki oddadzą pięknie smak, można użyć inne grzyby, nie ma problemu, ale tu z borowikami było takie bardzo szlachetne, jak to z borowikami, więc to tak bardzo szybko do przygotowania, a wiele było takich propozycji jeszcze orkiszowej na tych uroczystościach naszych, natomiast to danie, właśnie to kaszotto cieszyło się największym takim, <laughs> tak.
Mhm. Kaszotto z ziarna orkiszu z borowikami, dobrze.